Zapraszamy. Dzień dobry. A gdzie uśmiech? Najpiękniej. O, no właśnie. Słuchajcie, bo rodzice, bo rodzice są smutni, może przerażeni, może się boją. Dodajcie im otuchy, uśmiechnijcie się do nich. Troszkę ciasno jest, ale...
Dobry. A ty, chłopczyku, skąd się tu wziąłeś?
Nie jestem w stanie powiększyć sali, przepraszam, ale no takie są warunki. Ja witam serdecznie rodziców. No, pan dyrektor mnie przedstawił. Nazywam się Dorota Ziemińska. Jestem szkolną mamą pierwszej B. One dzieci już wiedzą. Naszym znakiem rozpoznawczym są żółte kokardki, które musimy na razie nosić, ponieważ jak ja będę schodziła po dzieci do szatni, to wszystkie żółte słoneczka zabieram, więc przez jakiś czas, dopóki się bliżej nie poznamy, po tych właśnie słoneczkach będę poznawała po tych kokardkach. Jak widzicie Państwo, dzieci już są uśmiechnięte, zadowolone, jak starzy uczniowie się wprost zachowują. Ja im powiedziałam, patrząc na buzię, najlepsza, najlepsza e, klasa w szkole. Po oczach tak widzę, po uśmiechu jeszcze. Najlepsza klasa, też się bałam. E, ale ponieważ e, wiem, że bardzo często rodzice również przeżywają, może <laughs> bardziej czasami niż dzieci. W związku z tym e, ja napisałam tutaj do dzieci list, który, e, to jest praca domowa dla rodziców, żeby przeczytać dzieciom wspólnie list, żeby jest tam również e, wyposażenie dziecka, e, na pewno mają już, ale żebyście Państwo sprawdzili. Jest zaproszenie na jutrzejsze spotkanie. Ja nie powiem, że zebranie, tylko spotkanie. Z czego to wynika? E, nigdy nie robię z dnia na dzień, ale wiem, że wiele z Państwa bardzo przeżywa fakt e, pójścia dziecka e, do pierwszej klasy, do szkoły. I e, po prostu takie zebranie, takie spotkanie informacyjne, e, żebyście Państwo mieli okazję trochę mnie poznać, popytać, ja Państwa, e, żebyśmy się po prostu poznali. Także bardzo serdecznie e, zapraszam na jutro. E, otrzymacie Państwo także informator, w którym jest większość zawarta informacji dotycząca szkoły.
W związku z tym nam będzie jutro łatwiej się porozumieć. Z żadnymi dokumentami jutro nie będę zapoznawać. Typowo informacyjne zebrania, powiem wszystko, co Państwo będziecie chcieli e, usłyszeć. E, dzieci otrzymały plan lekcji i jutro przychodzimy na którą? Aha, aha.
Ósmą pięć.
O, za pięć ósma, tak jest. Schodzę po dzieci do szatni, odbieram od Państwa. Ja zresztą pokażę dzieciom, e, przejdziemy teraz, gdzie jest szatnia, żebyście Państwo wiedzieli, bo tam e, dzieci czekają na mnie i tam jest strasznie ciasno, dlatego rodzice tylko do pewnego e, miejsca mogą wejść, no takie są warunki, a musimy myśleć e, przede wszystkim o dzieciach. E, Kolejna rzecz, ja dzieciom jeszcze nie pokazywałam, ale mówiłam im, że ja też do szkoły noszę swój tornister i pokażę dzieciom, e, co w moim tornistrze jest. W moim tornistrze, i proszę, żebyście jutro też to mieli. Ja mam piórnik trochę inny, mój nie jest taki ładny jak wasz, ale mam piórnik.
Ja też.
No w piórniku, w piórniku mam, no właśnie, ołówki, kredki, wszystko mam, gumkę, nożyczki, wszystko mam w piórniku.
Ale ja mam większy piórnik, ale...
No ładniejszy masz na pewno, no mój jest taki smutny, no zobacz.
A flamastry mi się popsuły, a ja ich nawet nie używałam.
No widzisz, tak czasami bywa, no tak czasami bywa, wyschnięte są po prostu. No u mnie też z długopisami tak jest, jak dużo szóstek stawiam, to też mi się szybko wypisuje czerwonym flomastrem.
A ja ich nawet nie używałam.
E, oprócz, te, oprócz tego dobrze by było, żebyście jutro przynieśli podręcznik. Nie chcę, żebyście dźwigali ciężkich plecaków.
Ale ja mam plecak na kółkach.
Podręcznik. Poproszę. Niemniej może być ciężko po schodach. Ćwiczenia, część pierwsza. E, matematyka, ćwiczenia. Zeszycik w linię w kratkę. Jeszcze zobaczę, co tam mam. Czekajcie, czekajcie, coś tu jeszcze miałam. No nie, nie, mam, wszystko mam.
Ja na przerwę.
Coś do zjedzenia, coś do zjedzenia na przerwę, ewentualnie w plastikowych buteleczkach najlepsze byłoby picie, bo wiecie, no pić się zawsze chce.
A pudełko na jedzenie?
Pudełeczko na kanapkę, owszem. Ja nie chcę dźwigać, ja sobie dlatego biorę tylko jabłuszko.
No to ja sobie maliny wezmę.
Ale koniecznie coś do jedzenia. Czyli co mamy jutro w piórniku?
A kimel, coś do jedzenia.
W, tor, w, te, w tornistrze. Co mamy?
Coś do jedzenia.
Coś do jedzenia?
A kimel,
Koniecznie.
książki.
Książki, trzy książki.
Temperówka i gumka.
No w piórniku wszystko.
Worek na buty
I zeszyty dwa. Kredki oczywiście też.
I worek na buty do sali.
Worek na buty oczywiście. Ale e, to jest dla was zadanie, ale dla rodziców też mam zadanie, o którym napisałam. Rodzice też mają pracę domową.
Mhm. E, ja napisałam na tym zaproszeniu dla Państwa mm, taką prośbę, żeby właśnie jutro po południu przynieść te podręczniki, które są napisane, ponieważ one będą leżały w szkole, dzieci nie będą dźwigały, tylko tam jest y, ogromna prośba, żeby to było podpisane. Dlatego i jeśli mogę prosić, to nie w środku, a jak się dałoby na zewnątrz, łatwiej mi znaleźć. Także e, rodzice jutro e, przyjdą po południu z tą listami też. Swoich nie dajcie. Dobrze?
A ja w domu już będę robił to.
E,
A proszę pani, bo moja mama powiedziała tak, że moja mama nie wie, co mi kupić do szkoły.
tak? Wszystko masz tu w tym liście ode mnie. Wszystko jest. Czy jeszcze jakieś pytania? Proszę.
W filmach jest tak, że y, pani ma jabłko przy biurku.
Przy biurku no nie zostawię, muszę zjeść jeszcze, wzmocnię się. Jak pójdziecie, to sobie zjem, bo przerwy dzisiaj nie ma. Ale jabłuszka dobra rzecz.
Czasami jest tak, że dzieci przynoszą pani jabłko też.
Tak bywa? No ja zawsze mam. Ja w razie czego dzielę się swoimi z dziećmi. Jabłuszki. Pamiętajcie, tu są listy do was. Koniecznie dzisiaj przeczytać z rodzicami. Koniecznie. E, wy macie zadanie spakować to do tornistra, co jest u mnie. Dobrze, to jest pierwsza praca domowa. Jutro spotykamy się e, za pięć ósma w szatni. Schodzę, znak rozpoznawczy.
Ósma pięć.
Za pięć ósma. Ósma to już lekcja jest. Jutro oprowadzę was po szkole, pokażę wam takie tajemnicze miejsca i wszystkie bardzo ważne miejsca.
Już my tu już byliśmy.
Ale nie znasz wszystkich, ja też do tej pory nie wszystkie dobrze znam, więc jutro e, zobaczycie, gdzie należy e, korzystać z toalety. Dzisiaj natomiast zejdziemy, pokażę wam szatnię. A to jest list do was i do rodziców. Nie, za chwileczkę przyjdziemy z dziećmi do szatni, żebyście Państwo wiedzieli, e, gdzie będą e, dzieci miały naszą, e, gdzie jest nasza szatnia. Pokażę to miejsce, które no z pewnych powodów, warunków nie wolno, jak gdyby rodzicom, ze względu na dzieci przede wszystkim. Ja e, schodzę po dzieci i przyprowadzam dzieci. E, natomiast, e, tak jak powiedziałam, te trzy rzeczy, e, te trzy książki i te dwa zeszyciki, kredki, piórnik. E, I jutro, jak się spotkamy, ja wyzna- znaczy tam zaproponowałam siedemnastą godzinę, bo mówię najważniejsze krótko, bo no, kto z rodziców nie jest przerażony?
Pani, a ja nie zapomniałam związać na
Tak, ustawiamy się tutaj, zapraszam Panią.
A karteczki bierzemy?
Bierz, bierz!
Wszystko bierzecie już. Ściskamy mocno w ręce, żeby nie zgubić, albo podać rodzicom, jak wam wygodniej.
Żeby
Wiktor.
Zapraszam tutaj. Poczekam, aż wszyscy pójdziecie. Idziemy na koszulkę. Idziemy na koszulkę.
Dziewczynka, dziewczynka.
Dziewczynka.
Pary.
A jeszcze chłopcy. Dobrze. Ze mną teraz ja jestem szkolna mama. Mama. Tak, a, dobrze, ale w szatni już tam się bawię, dobrze? Teraz nie, teraz jesteś szkolna. Dobrze, idziemy znowu szukać naszej szatni. Zapraszam. Widzisz, Małgosiu, jak się zamknęłam. Szukamy szatni klasy pierwszej B. B. Bardzo dobre dzieci. Wy jak bardzo dobre dzieci. Gdzie to może być? Chyba nie. Szczególnie wyjątkowo no to. Pierwsza B, pierwsza B. Gdzie ona jest? E, A, D, A, B. O, gdzie my jesteśmy? Tu mamy, zobaczcie, kochani. To jest, znaleźliśmy. To jest nasza szatnia. E, pierwsze, drugie, trzecie drzwi. Tutaj przychodzicie. Zajmujemy jedną część szatni, jednej wieszaczki, ponieważ będą przychodziły dzieci z pierwszej F i będziemy się wymieniać.
To, to tak, my, my
A rodzice, no przepraszam, no, tak, tylko do tamtych szklanych drzwi można, do tej kraty właściwie. I tu dzieci na mnie czekają przy naszej e, szatni. Tak, ja zejdę, dzieci zabiorę i potem przyprowadzę. Bo ja czasami przedłużam lekcję, tak mi się wychodzi jakoś. Ale to jeszcze opowiem. <laughs> Ale już niedużo, nie, nie długo. Dobrze? Ja jestem jedyna taka, no może i tak. Dobrze, tak.
Ja widziałam.
Jest, jest bardzo dużo uczniów, dlatego muszę was rozpoznać. No to co, żegnamy się? Nie? Spot- Jutro wam wszystkie ciekawe miejsca pokażę. E, dzisiaj cię spakować do windy. Nawet co jest na górze i nawet co w piwnicy. E, proszę Państwa, tak jak powiedziałam, jeżeli, przepraszam, że z dnia na dzień to zebranie, ale no to ze względu na Państwa uważam za istotne. Do zobaczenia jutro. Do widzenia. Pakujcie się do orkiestry Jabłuszko i do szkoły. Z uśmiechem i ze wstążeczką. Dobrze? Do widzenia.